Zbliżały się trupie święta. Copyright by profesor Beata Szymańska. Przeprosiłem rodziców, że w tym roku nie będę towarzyszył tacie w kłopotach z zaparkowaniem samochodu, a mamie w estetycznym upojeniu wizją tysięcy światełek i dymów wśród ciemności wieczornych. Pojechałem do Lublina. Na niejasnym przeczuciu, że to chyba moje ostatnie odwiedziny tego miasta w ogóle. To znaczy w, w tym życiu naturalnie. Pojechałem na rynek zjeść obiad, rzucając wyzwanie spojrzenia trybunałowi. Zerknąłem na ruiny placu po farze, wymyślając jakieś historie o odkryciach, tajnych przejściach, spiskach. W zdrowym społecznie przeczuciu, że mnie nie bawią, mnie nawet. Koło katedry wsiadłem w specjalny zaduszkowy trolejbus i w ścisku powoli toczyłem się ku Majdankowi, niekiedy przysypiając. Za dzielnicą Bronowice, bezgrzeszną sławą jakichś weselisk, ruchem sterowali już policjanci. Tłumy szły piechotą. Część kierowców zostawiła samochody na parkingu przed dyskontem i szła spory kawałek. Inni, turlając się wolniej niż nogi poniosą, wypatrywali cudu luzującego się miejsca przy chodniku. Tuż za drogą wjazdową na teren obozu utworzono wielki parking na łąkach, ale i tam trwała walka o byt na benzynę. Trolejbus wjechał na pętlę. Wielka fala ruszyła ku przejściu i na nasz widok policjantka gwizdnęła na falę samochodów, aby zdjęła stopy z bardzo dziś uciśnionego i zdyskryminowanego pedału gazu. Weszliśmy w alejkę prowadzącą do bramy. Tu setki straganów z wieńcami sztucznymi, z żywymi tylko dziesiątki, lampkami, zniczami, zapałkami. Kupiłem róże, bo mieli prawdziwe, oraz zwykłą lampkę. Przeciskałem się dalej, mijając stoisko z kebabami, następnie z watą cukrową, dalej misiami, żelkami, ciepłymi lodami i czymś, co pamiętam z P R L-u jako szczypki, różowe i żółte. Przyczepę z hot dogami, krówki na wagę, kukułki. Kiedyś tak nie było, postarzyłem czoło refleksją. Za bramą skręciłem w prawo, drożyną ku sekcji dziecięcej, cmentarnemu M D K-owi.
Upewniłem się, że na grobie Urszulki nic się nie pali, jeszcze nikt nie był. Szybko poszedłem na grób Werbena. Położyłem różę i zapaliłem świeczkę. Były to pierwsze kwiaty i światełko na tym grobie. Wróciłem do M D K u i zaczaiłem się w zagajniku, skąd mogłem obserwować plac zabaw. Powtarzałem w myślach zaklęcia hermetyczne. Słońce w siódmym domu. Koniunkcja Słońce, Merkury, Mars. Księżyc w raku w ósmym domu. Dorośli mnie nie dostrzegali, tylko niektóre dzieci zbyt znudzone powagą sytuacji. Wtedy w pedagogicznym memento mori, jakże tego dnia silnie wzmocnionym aurą, udawałem wampira albo przejeżdżałem ręką w poprzek szyi na znak, że tajemnica jest śmiertelna. Tak czy owak, podejrzewam, że Werben udał się do obozu w Majdanku i zorientował się, że tuż przy obozie położony jest współczesny cmentarz katolicki i komunalny. To zestawienie pobudziłoby zmysł konceptystyczny każdego pisarza. O ile z rozległych, pustych pól obozowych nie widać chrześcijańskich nagrobków, ponieważ ich płaskorzeźby przesłaniają zasadzone za murem drzewa, o tyle z samego cmentarza, a okoliczni lub przyjezdni mieszkańcy, gdy braknie miejsca parkingowego pod bramą cmentarną, zostawiają samochody pod pomnikiem i idą na przestrzał, zupełnie dosłownie, na skos. Innymi słowy, ku cmentarzowi. Z przyzwyczajenia, różne tu motywacje pisarz im może do konceptu przypisać, nie zwracając uwagi na budynki obozowe, baraki, komory, drut kolczasty, gnając tylko do swoich zmarłych, bo ci mają płyty, w które się nie wdepnie. A tu? Może gdzieś pod ziemią leżą prochy ciała, może się po tym i depcze. No to nie można było ukamieniować, upłycić tej pamięci? A co na to liczne wycieczki żydowskie? Cmentarza nie widzą, a nawet jakby widzieli, to ile wiedzą o chrześcijańskiej estetyce grzebalnej? Czy w ogóle by zauważyli? Myślą może, różne tu motywacje pisarz im może do konceptu przypisać, żegnani poczuciem winy, a z powagą właściwą zetknięciu z czymś niewyrażalnym, jak rozmowa ze zmarłą babką, tędy chodzą, by nie zapomnieć. Tak, doskonale rozumiem to Majdanka wyróżnienie. Pisarski dreszcz mnie przeszedł, gdy umyślnie cofnąłem się z pętli trolejbusowej, by nie wejść na cmentarz najprostszą drogą, tylko przez druty kolczaste się przedzierając.